Hej, dzisiaj wstałam wcześniej i zdecydowałam, że jednak film, który dzisiaj ma się pojawić, nie podoba mi się do końca i muszę wyedytować jeszcze kilka kawałków, żeby się go lepiej oglądało. <laughs> No i mam nadzieję, że zdążę jeszcze zanim... Czy muszę zdążyć, bo nie ma innego wyjścia. Przestaję gadać i edytuję dalej.
Już jestem wyszykowana do pracy. Dzisiaj idziemy do... Gdzie w sumie pomyślałam, że nie ma sensu, żebym robiła Wam niespodzianki, co będzie się działo później, bo i tak i tak w tytule pewnie się to pojawi. Dzisiaj idziemy do teatru na przedstawienie na musicalu Matylda i pomyślałam, że nałożę coś bardziej eleganckiego. I wyciągnęłam swój płaszcz z Max Mara specjalnie na tę okazję i patrzę, że mam autobus za 4 minuty. Muszę szybko wypić kawę, nie zdążyłam nic zjeść, muszę kupić coś do jedzenia też, bo nie będę miała i wrócę dzisiaj do domu późno. Nie będę Wam nawet pokazywać, jaki jest bałagan w domu, ale musicie mi uwierzyć na słowo, że jest dość duży. I nie wiem, kiedy posprzątam, kiedy wyedytuję ten film, też nie wiem, ale <laughs> zobaczę. W sobotę będę miała trochę więcej czasu, to może wtedy mi się uda. Życzcie powodzenia.
Zobaczcie, jak ja nałożyłam dzisiaj skarpety, <laughs> zamiast nałożyć czarne, nałożyłam białe. Chyba będę musiała je zdjąć, bo wyglądam jak... No nie powiem jak kto. Ojej, zdejmę najwyżej wieczorem, będę w nich wracała, jak już będzie zimno. <laughs> Nikt nie będzie widział. Chociaż ten biały kolor prawie jak Michael Jackson. Muszę skoczyć kupić sobie jakiś lunch, bo później będzie ciężko. Wpadłem do Tesco. Kanapki, sałatki, nie wiem, co wziąć. Może sałatkę. Na pewno to. Na pewno to. Muszę wam pokazać, że maszyna w Tesco gada, czekajcie. I dzwonię dzwoneczki. Wcześniej mówił ho, ho, ho. Dobra, za późno. Już zrobiłam zakupy, ale ta maszyna mnie rozwaliła kompletnie. Ho, ho, ho. Mam jeszcze mokre włosy, a tak trochę zimno jest. Powiem szczerze, że moje stópki, które są gołe, też trochę marzną, ale dzisiaj ma być najsłoneczniej w ciągu tego tygodnia i podobno ma być aż 12 stopni, także nie powinno być jakiś to problem. Zaraz wam pokażę, co kupiłam, bo zmieniłam zdanie. Moje ulubiony popcorn, ciastka, sałatkę, no bo kanapki nie wiem, czy będę miała jakieś. I zmieniłam soczek, znaczy coś do picia. Wzięłam sobie lemoniadę. Myślałam, że będzie super. Aha, tu jest pudełeczko z prezentem, który dostałam, ale o nim wam powiem może chwilę później, bo nie zdążyłam nawet jej nałożyć, ale się przekonacie niedługo, co tam jest. Ej, zobaczcie, kogo mam tutaj, gościa. Gościa is eating already. We haven't left yet properly and you're eating already.
I know.
You wouldn't have anything for afterwards.
I will have ice cream.
What are you having? Oh, it's too short, too close. Ham. And cheese? No, mustard.
Cheese and mustard.
It's English sandwich, isn't it?
Yeah.
Yeah. And I've got possibly Italian salad with feta and tomatoes. I'm not sure. Marek mi właśnie powiedział, że te dwa budynki tutaj, ten i ten, to są podobno puby. Tutaj zresztą tam widać te kegle z butelkami z piwem.
Yeah.
Ale numer, nie widziałam, to jest dość małe, no ale rzeczywiście, podobno.
It used to be the entrance to the old station. They're about 150 years old.
Oh really? You see? Mark, good one you are.
Yeah. Very clever sometimes.
Yeah, sometimes. Mark ma dla was kolejną historię.
Parts of the wall that have been filled in because of the bomb blasts in the Second World War. And can you see all the little holes? And then in the 90s, from the IRA, a big bomb exploded outside that building, but we went too fast. So you could just look at me for a second instead.
So you couldn't see it.
Oh, no, no, look, there.
Do you want me Christmas? I missed it.
Somerset House. That's me. Looks like Nadal, but it's actually me. Pizza Express.
Anything else?
We're going to do a right.
<laughs>
And then me.
All right, here we go.
Oh, look at the lights.
Do góry nogami drzewka i tam była przepiękna choinka.
Upside down trees.
I did.
English people not too clever.
<laughs> Jesteśmy teraz w dzielnicy, gdzie są właśnie te teatry, w których są przedstawienia różne. My idziemy do jednego z nich. Have you heard of Beautiful? The Carole King musical?
No.
No, me either.
Must not been, it's not too good.
Oh,
Oh, we just squashed the cyclist. It's very traditional in London. If you're in a bus,
yeah.
you must... Oh, it's a very nice picture, actually. We're almost there, actually.
Oh, really?
Almost.
Da, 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 da! Matilda Musical!
Blonde guy who has
Kto jeszcze z nami chce iść? Już jesteśmy w teatrze, zobaczcie, jak super! Nie mogę wam za dużo pokazać, a tutaj, nie wiem, czy to widać, ale płaci się funta i można binokulary sobie pożyczyć, żeby dobrze widzieć.
Right, you need a toilet?
Ja już jestem tak zmęczona <laughs> i jest późno. I dzisiaj mój mąż gotował. Kto zgadnie, co na obiad? Tada! Smakowita pizza z chlebem czosnkowym. Yummy, yummy in my tummy.
Hurry up and tell people, because I'm going to eat your camera in a minute.
How long it took you to cook it, Gavin? Did you make the dough yourself and all that?
Oh, yeah.
Yes.
Pretty much you had to pick the, what are they?
Tomatoes from the balcony, yeah?
Yeah. Yeah. Had to roll the dough.
Alrighty. To wierzę mojemu mężowi na słowo, bo ja nie do końca. Ja nie wiem, czy dzisiaj coś się wydarzyło godnego uwagi, ale tak zazwyczaj właśnie wyglądają nasze dni. Trzymajcie się cieplutko i dobranoc. Ja już się nie mogę doczekać, kiedy zmyję makijaż, przebiorę się w piżamkę. Już dół piżamki mam. <laughs> Świąteczne gacie. I wstawiałam też pranie, także pa.